Witam Was, moi drodzy, w tym materiale wyjaśnię Wam zasady gry karcianej Star Wars Unlimited. Star Wars Unlimited to gra karciana typu T C G, czyli Trading Card Game, w której gracze przejmują kontrolę nad kultowymi postaciami ze świata Gwiezdnych Wojen. Celem gry jest pokonanie przeciwnika poprzez zredukowanie życia jego bazy do zera. Każdy z graczy posiada talię reprezentowanego przez swojego lidera, swoją bazę oraz pięćdziesiąt kart zawierających jednostki, wydarzenia i ulepszenia. Gra toczy się w rundach, a te dzielą się na fazy akcji oraz przegrupowania. Na początku każdej rozgrywki należy położyć bazę oraz lidera w formie poziomej naprzeciw kart Twojego przeciwnika, losowo określić gracza, który rozpocznie z inicjatywą, potasować swoją talię i dobrać z niej sześć kart. Od teraz te karty to będzie tak zwana ręka. Każdy z graczy może jednorazowo skorzystać z mulligan, czyli wtasować wszystkie te karty do talii, a następnie dobrać ponownie sześć kart. Pamiętaj, że trzeba zachować nową rękę. Wybrać dwie karty z ręki i umieścić je w grze zakryte w pobliżu swojej bazy. Są to teraz zasoby, które będą używane do opłacenia kosztu zagrywanych kart. W momencie, gdy obaj gracze wykonają powyższe kroki, można rozpocząć rozgrywkę. Na początek omówmy sobie fazę akcji. Podczas tej fazy gracze wykonują naprzemiennie po jednej akcji. Gracz z inicjatywą wykonuje ją jako pierwszy, następnie jego przeciwnik i tak dalej, aż obaj gracze spasują. Podczas tej fazy akcje, które można wykonywać, to zagrywanie karty, atak jednostką, użycie zdolności jednostki lub lidera, w tym zdolności epickiej, przejęcie inicjatywy i pas. Przejdźmy teraz do omówienia poszczególnych akcji. Kartę możemy zagrać poprzez opłacenie jej kosztu, który znajduje się w jej lewym górnym rogu. Karty opłacamy, wyczerpując odpowiednią ilość zasobów. Należy pamiętać, że każda karta posiada również w koszcie aspekty reprezentowane przez dodatkowe symbole. Jeśli symbole są zgodne z aspektami lidera oraz bazy, to pomijamy ich koszt. W przeciwnym wypadku należy zapłacić tak zwany aspekt penalty, o czym szerzej w dalszej części. W grze dostępne są trzy rodzaje kart: jednostki, wydarzenia i ulepszenia. Zacznijmy od jednostek. Te dzielimy na naziemne oraz kosmiczne. Każde z nich ma osobne pole bitwy i nie mogą się wzajemnie atakować. Każda jednostka posiada swoją nazwę, siłę, życie, cechy oraz niektóre z nich mogą posiadać umiejętności. Wszystkie jednostki wchodzą do gry wyczerpane, czyli obracamy je o dziewięćdziesiąt stopni w prawo.
Wydarzenia są to efekty natychmiastowe. Każde z nich posiada swoją nazwę, cechy oraz zdolność. Po rozpatrzeniu tekstu zdolności wydarzenie trafia na stos kart odrzuconych. Następnie omówimy atak jednostką. Atakowanie jest głównym sposobem zadawania obrażeń bazie przeciwnika i wygrania gry. Atakujący może wybrać, czy atakuje wrogą jednostkę, którą będziemy nazywać obrońcą, czyli defender, czy też bazę. Jednostka musi być gotowa, aby móc zaatakować. Podczas pojedynczej akcji można atakować tylko jedną jednostką. Żeby zaatakować, wykonujemy następujące kroki w poniższej kolejności. Po pierwsze, wyczerp jednostkę atakującego i wybierz cel ataku. Możesz zaatakować dowolną wrogą jednostkę na tej samej arenie, lądowej lub w przestrzeni, albo bezpośrednio zaatakować bazę przeciwnika. Jeśli wroga jednostka na tej samej arenie posiada zdolność Sentinel, musi zostać wybrana jako cel, chyba że atakujący posiada zdolność Saboteur. Wszystkie zdolności ataku, takie jak Raid lub Overwhelm, stają się aktywne. W drugim kroku, jeśli atakujący posiada zdolność Saboteur, może pokonać wszystkie osłony jednostki obrońcy. W trzecim kroku, jeśli atakujący posiada zdolność Restore, wylecz obrażenia swojej bazy równe jej wartości. W kroku czwartym, jeśli atakujący posiada zdolność On Attack, użyj jej teraz. W piątym i ostatnim kroku następuje zadawanie obrażeń. Jeśli jednostka atakuje bazę, zadaj jej obrażenia równe sile tej jednostki. W przypadku naszego atakującego jest to dwa siły z karty oraz dwa siły ze zdolności Raid. Zatem zadajemy cztery obrażenia bazie przeciwnika. Wykonajmy teraz atak przeciwko innej jednostce. Rogue Operative będzie atakować Cellblock Guard. Rogue Operative zadaje Cellblock Guardowi cztery obrażenia, natomiast ten, zgodnie ze swoją siłą, atakuje za trzy, ponieważ Cellblock Guard otrzymał więcej obrażeń niż posiada swojego życia, zostaje on automatycznie pokonany, a co za tym idzie, trafia na stos kart odrzuconych. Obrażenia, które jednostka otrzymała, pozostają na niej aż do momentu jej pokonania. Kolejną akcją, którą możemy wykonać, jest użycie zdolności jednostki lub lidera. Niektóre karty posiadają zdolność akcji. Zdolności te mogą posiadać koszt znajdujący się w nawiasie w słowie action, który należy zapłacić, aby ich użyć. Koszt ten może obejmować zasoby, które należy opłacić, oraz wyczerpania karty. Jeżeli nie możesz opłacić kosztu, nie możesz użyć zdolności.
Niektóre karty posiadają również akcję epicką. Jest to zdolność, której można użyć tylko raz podczas rozgrywki. Kolejną z możliwych akcji jest przejęcie inicjatywy. Pozwala ona na wykonanie akcji jako pierwszy w następnej rundzie. Tylko jeden gracz może wykonać taką akcję w każdej rundzie. Gracz, który wykona tą akcję, przejmuje kontrolę nad znacznikiem inicjatywy, nawet jeżeli już go posiada. Po przejęciu inicjatywy nie można podejmować żadnych dalszych akcji do końca fazy akcji. Ostatnią z możliwych do podjęcia akcji jest pas. Jeśli nie możesz lub nie chcesz wykonać swojej akcji, możesz spasować. Kiedy spasujesz, uznaje się, że nic nie zrobiłeś podczas swojej akcji i przeciwnik może wykonać swoją. Możesz podjąć kolejne akcje w późniejszej fazie akcji. Ważne! Jeśli spasujesz i twój przeciwnik również spasuje lub przejmie inicjatywę w swojej następnej akcji, to faza akcji natychmiast się kończy i przechodzimy do fazy przegrupowania. W tej fazie wszyscy gracze wykonują kolejno każdy z poniższych kroków. Po pierwsze, dobieranie dwóch kart. Następnie możliwość wybrania jednej z nich jako zasobu. Jest to akcja opcjonalna. Gracz z inicjatywą pierwszy decyduje, czy odłożyć kartę jako zasób, a następnie robi to drugi gracz. Wskazówka strategiczna od twórców. Zaleca się graczom odkładanie kart zasobów w każdej rundzie, dopóki nie będą mieli w grze wystarczającej liczby zasobów, aby użyć epickiej akcji swojego lidera. Kolejnym krokiem jest przygotowanie kart. Przygotowujemy wszystkie wyczerpane karty z zasobów, jednostek naziemnych oraz kosmicznych, a także lidera. Wykonując ten krok, dajesz znać swojemu oponentowi, że jesteś przygotowany do rozpoczęcia kolejnej rundy. Jest to w zasadzie wszystko, co będzie Ci potrzebne, by móc rozpocząć swoją pierwszą rozgrywkę. W następnym materiale opowiem pokrótce o dodatkowych mechanikach gry. Jeśli masz jakieś pytania, to pisz śmiało w komentarzu, a ja się z Wami żegnam i moc z Wami.